Ze mną na padoku jest trener zwycięskiego konia Manta po nagrodzie Emaela.
My nie słyszymy wywiadu.
To było zaskoczenie lekkie, bo tutaj był faworyt według naszych widzów też inny, a tutaj piękna jazda dżokeja i zwycięstwo.
No dla mnie to nie było jakieś duże zaskoczenie, bo ten koń, który był faworytem, no to ja tak trochę podchodziłem do tego sceptycznie. Tak była, biegała raz tylko. Nasza trzeci wyścig, czwarty właściwie. Ona trochę doświadczenia ma, ostatnio bardzo łatwo wygrała i to w posyle walczyła, wyszła z koni. To bardzo ważne jest w takim wyścigu po ciężkim torze jeszcze, także ja byłem tu optymistą, oczywiście umiarkowanym, no bo tak trener powinien <laughs> podchodzić do tego. No, wyścigi sprawiają dużo niespodzianek, ale no jestem zadowolony, że nasze pokładane nadzieje spełnia. Zaczyna coraz lepiej biegać. To taka dla mnie jak przyszła urodzona wyścigówka, przynajmniej z wyglądu. Właścicielowi i hodowcy tu gratuluję od razu przy okazji i dziękuję, że mi ją na treningu dał, <clears throat> ale od razu mówiłem, że to urodzona wyścigówka. Tak wyglądała i taka jest, widzę. No i cieszymy się bardzo. Idzie, widzę, w ślady Dachry. <laughs> Może będzie nawet lepsza.
Trenerze, jeszcze tylko słówko, za chwilę Nagroda Europy, zobaczymy tam Dragona, który jest faworytem w tej gonitwie. Jak forma tego konia?
Myślę, że jednym z koni liczonych tam o faworytach, to trudno to mówić, a w tym towarzystwie i przy takiej bieżni, pogodzie, jaka teraz dzisiaj mamy, to różne niespodzianki mogą być, bo konie niektóre niestety się gorzej czują na tym torze. No ale nasz koń biegał już po różnych torach i po mocno elastycznych, i po lekkich. Jest to bardzo dobry koń, także uważam, że ma szansę. Zobaczymy, jak mu dzisiaj będzie tutaj warunki odpowiadały. <clears throat> Myślę, że powalczymy.
Powodzenia, a Państwa zapraszam na krótką reklamę i za chwilę wracamy z najważniejszą gonitwą dnia, Nagrodą Europy.